Uwaga! Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Stosujemy zasady zostawić miejsca w takim stanie, jakim je zastaliśmy. Oraz nie niszczyć, nie kraść, nie dewastować. Podczas urbexu czyha na nas wiele niebezpieczeństw, o których dużo osób nie ma pojęcia. Bez odpowiedniego przygotowania nie próbujcie tego sami. Pozdrawiamy, grupa Urbex Moją Pasją.
No.
Witajcie, z tej Urbex Moją Pasją.
Siema.
Siema!
Moi drodzy, znajdujemy się właśnie w opuszczonym dworze z dziewiętnastego wieku, ale zanim zaczniemy eksplorację, chcę Was zachęcić, abyście nasz kanał zasubskrybowali, kliknęli dzwoneczek, zostawili łapę w górę koniecznie, jeśli ten wam się podoba. Jeżeli macie jakieś ciekawe lokalizacje, też nasz pisz naszego Facebooka, Instagrama, linki poniżej opisie filmu, jak zawsze. Tak więc zaczynamy, idziemy.
Zaczynamy. Idziemy.
Jak przed chwilą wspomniałem na nagraniu, zwiedziliśmy opuszczony dwór z dziewiętnastego wieku. Był on własnością rodziny Wasilewskich pod koniec osiemnastego wieku. W połowie dziewiętnastego wieku właścicielami byli Jezierscy. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku majątek należał do Włodzimierza Sosnowskiego. Obiekt zwiedziliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zapraszamy Was na film z tego miejsca. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy już w środku. Za chwilę wam poka- za chwilę wam pokażemy, jak to wygląda w środku, bo naprawdę jest co zwiedzać, jest co nagrywać, moi drodzy.
Tego obiektu. Idziemy dalej.
Dokładnie. Dawid tutaj nas prowadzi, eksplorator przed nami.
Marta chyba jest.
Marta też jest, Kamil też jest.
Dobra, najpierw udamy się do tego pokoju. Bo najbliżej, nie?
Duży gabinet.
Tak. Jak to mówią, na deser zostaną, na deser zostawimy te.
Wtedy chyba też mogli wchodzić, na to wygląda.
Co?
Wtedy też mogli przez okno widać, że mogą.
Tak, ale tutaj...
Zdjęcie trzeba będzie usunąć.
Nie, zdjęć nie będziemy pokazywać.
A kask do koni.
Dżokejka.
O, tam jeszcze jest zegar, ale już nie funkcjonuje. Patrzcie, jaka tam duża, duża butelka wódki, jaka,
A tam co jest, kurde?
Ale flasza.
zobaczcie.
O ja cię.
Ale flasza.
Tu są zdjęcia i dyplomy, ale tego nie będziemy pokazywać.
Nie, to takie szafka była. Czas się zatrzymał.
O, jest orzełek.
Czas się zatrzymał.
Tak, Smirnow, wódeczka. A spory, spory trunek.
Klub Kanty.
No wygodne.
Przespałbyś się, nie?
To. Gdyby była czysta pościel.
Ja bym się przespał.
A tutaj jakieś te...
Jakie meble, zobaczcie.
Przepraszam.
Ciekawe do czego to? Nie, nie wiem.
To nie,
Co to może być? Napiszcie w komentarzach.
to nie jest coś, coś do konia?
Jak wiecie, to napiszcie. To siekiera.
Dobra. Moi drodzy, tutaj będą coraz lepsze rzeczy. Zaraz was wam pokażę tutaj pomieszczenie.
To jest, jest do tego baseballa chyba.
O. No dworek, tak jak mówiłem, powstał tak w przełomie dziewiętnastego wieku. Naprawdę widać, że jest zadbany i pięknie to wygląda.
A to taki safe był chyba, moim zdaniem.
Ktoś, ktoś się postarał, żeby zadbać to miejsce.
O, metalowe jest klucz.
Może.
Są dokumenty w środku.
O. Patrzcie, moi drodzy, tutaj jest. To jest ten słynny fortepian, gdzie wiele tu już, wielu eksploratorów na tym fortepianie siedziało i grało.
Ale niestety nie działa.
Nie działa.
O, działa. Zadziałało.
Może nie, może nie, może nie, może niektóre przyciski, niektóre nie działają.
O, więcej już nie. Niektóre mogą nie działać.
O, to jest ten słynny, to słynne zdjęcie w Nowym Jorku, co budowali ten wieżowiec. Można to w internecie zobaczyć. I to zdjęcie było naprawdę wykonane na wysokości bardzo dużej. Wielu, wielu robotników przecież zginęło na takich wysokościach.
Ale te rogi i ta czaszka to trochę ma fajny klimat właśnie przy tym
Fajny klimat, nie?
Patrzcie, tu jaki
fortepianie.
Klub Włóczy Kijów.
piękny mebel.
No, naprawdę
Piękna komoda.
A to jest druga czaszka.
niesamowite. Tak, to jest druga czaszka.
Skóra.
To Kamil.
A to kamień, dobra.
Zamknięte. Byliście już?
Tędy nie przejdziemy.
Nie, nie ma przejścia do tego pomieszczenia.
Nie, patrzcie, jaki fajny ten klosz. Tu kolejne łóżko. Można się położyć, spać, jak ktoś jest senny.
Ale zobaczcie, jaka tam peruka jest w rogu.
A rzeczywiście, no. Widzisz, Marta?
Podejrzewam, że to z końskiego włosia.
Spostrzegawcza jesteś dziewczyna.
A wiecie, co z końskiego włosia się robi?
No.
Struny do skrzypiec.
Ale jak pleśń już naszła na to.
A możliwe.
I, smy i elementy smyczka.
Na fortepian.
O.
Tu są jakieś zdjęcia, takaś, o, to jest ładny ten, to jest tasak, ale nie jest do, do, do kotletów.
Tasak. Nie, to nie jest tasak. To jest młotek po prostu.
To są czyjeś zdjęcia, patrz, tu zdjęcie z...
Już musiałem zablurować zdjęcia.
Zdjęcia to tam nie będę pokazywał.
Ja tego to nie pokazuję.
Wiadomo, no, czy prywatne to są dokumenty czyjeś, tak? Nie ma co tam pokazywać tego za bardzo jakoś.
Czy tutaj była ta dziura?
Kolejne są zdjęcia, to też zdjęcie będziemy tutaj udostępniać, bo patrzcie, jakie te fajne takie żyrandole były, naprawdę niesamowite. O, zobaczcie, moi drodzy, co to jest. Siadamy do stołu, spożywamy posiłek.
Jadalnia. Musiała być jadalnia.
Tutaj latarnia taka i też fortepian chyba, nie.
Tak jest to fortepian drugi, oczywiście, tak jak mówisz.
Jest też.
A tu jakieś klucze.
A w piwnicy byliśmy?
Jaki odkurzacz stary.
Nie ma piwnicy.
Jeszcze tam nie, nie chodziliśmy, przynajmniej.
Ciekawe, czy ktoś jeszcze podlewa. Nie widzę.
A to działa, czy nie?
Działa.
Ładne.
Chopin.
Ale działa. Jakby tam pobawił się, to jeszcze może by pograł.
Trzeba by było nastroić.
Berlin. No, maestro, kompozytor Dawid Chopin będzie grał.
Siedzimy.
Nie, nie działają.
Laskoty.
Maestro Dawid. Dawidzie, co odkryłeś? Odkryłeś sobie talent y, muzyka, wirtuoza?
Jestem Chopinem.
Będziesz... Nie, to jest Kalinowski Pen.
Ben.
<laughs>
Dobra, nikogo nie ma.
Kalinowski Ben.
Band, yeah, that's right.
Jeszcze palemki.
Palemki pewnie z jakiejś Wielkanocy. Tam gdzieś widziałem też choinka była nawet. Piękne miejsce, naprawdę niesamowite.
O, skóra dzika.
Tak.
Jeszcze te. Kopytka.
Tutaj ktoś musiał polować na zwierzę, na zwierzynę.
A do kuchni idzie? Czy nie?
Tu nie byliśmy, nie.
Patrz, jeszcze tutaj jest pokój.
Wiem.
Nie byliśmy chyba.
Kamil tam próbuje grać. Cały czas.
Ja to taka stare kuchenki i trochę nowsza. Ciekawe, czy woda jest jeszcze.
Taką moja babcia, taką moja babcia miała kiedyś podobny ten Pol Metal, ta firma. Tylko że identyczny kolor nawet. To był.
Nie, nie ma wody.
Zobaczcie, jaka zastawa. Szklaneczki.
Stołowizna.
Stołowizna, tak. Można powiedzieć, że...
U nas taka, u nas była taka kuchnia kiedyś.
O. Flipsy. Pamiętam te flipsy kiedyś. A to chyba rosyjska firma, nie? Tej, tej,
Co?
tej lodówki. Ruskie.
Mińsk. Marki Mińsk. To u mnie taka sama była.
Siemaneczko.
A, ty byli.
Taka samiusieńka.
O, Kubuś Puchatek, Prosiaczek i Tygrys.
Ale ukraiński jest.
O. Kamil przyszedł od drugiej strony. Fajny kurka ten kominek, piec kaflowy.
Zobacz tam.
No tu jest Jezusa właśnie ten
Choinka.
figureczka na tym sianku.
A tam zdjęcia zobaczyliście jakieś?
A, są. Kiedyś imprezy.
Nie, zdjęcia to wiadomo, że zdjęć to nie.
Ale z imprezy.
Jeszcze taki fajny dywan też tutaj pod moimi nogami się mieści.
Mhm. I to jakaś impreza musiała.
Jakiś puchar. A patrz, Arma Armagedon, patrz, na wideo jeszcze.
Listy. O.
A tu co jest? Zwalczanie chorób układu oddechowego.
Zwalczanie.
A tam jakieś puzzle nie układane.
Tak.
O, Marta, patrz, Marta.
To chyba na zewnątrz, nie?
Puzzle dla ciebie, ty puzzle uwielbiasz
Nie?
O Jezu, uwielbiam.
układać.
Tutaj kiedyś musiały być drzwi
To chyba na zewnątrz.
Dusza ludzka bardziej potrzebuje
zamurowane, widzisz?
Co?
Te drzwi kiedyś musiały być.
prawdziwego piękna niż chleba.
O.
Przejście.
Aha.
To jest zamurowane.
Tu coś jest, jakaś zoologia.
Zobacz, a to z zewnątrz jeszcze.
A Jezusa pokazywałeś małego?
Tak, Jezusa widziałem właśnie, że jest Pan Jezus tutaj.
Jest dużo zdjęć jednej, jednej kobiety.
No chyba już próbowali wyrywać. Chyba im się nie udało.
Wszystko jest możliwe.
Coś chyba się paliło.
Wyjątkowo.
Tak, tutaj ktoś już coś musiał jakieś odpalać, bo widać ślady pożaru. O, boiler stary.
A ile pajęczyny.
Ta, dużo, nie? Pajęczyny.
Ale to tylko apteczki chyba.
Fajnie, fajnie to wygląda.
Kurde, teraz jak w szpitalach. Apteczki.
Patrzcie, takie jakie, jakie łoże. Tutaj to już jakieś łoże malnie królewskie. <laughs> O, tu jest koń.
O leki.
Super, super to wygląda naprawdę.
Może ten słynny końcu go tam, no gościu tam filmuje.
Strzykawki. I tabletki.
Co, apteczkę znalazłeś?
No, apteczka jest, bo
Są zastrzyki?
to są jeszcze nieużyte.
A, no to jest na, na koronawirusa pewnie. Omikron, Delta, te różne odmiany tego...
To jest ten, chyba.
Same salami.
Mm,
A i syropy jakieś. Tabletki jakieś.
fa, tego Pfizera. <laughs>
Wajzera. <laughs>
Pfizera.
Jak?
Firma Pfizer, AstraZeneca, Pfizer.
O, kolejny piękny model.
Patrzcie, jakie tu, o, jaki tu fajny domek, jakiś na wsi, drzewko.
O, pa.
Fajne tutaj krzesełeczka.
Chłopaka maska.
Słucham?
Chłopaka maska.
A, o patrzcie, widzicie, już, te, już, już
Na koronawirusa.
Pyłówka.
wtedy modne to było, widzicie? Na maskę na
Taka
Pyłówka.
koronawirusa.
dziwna, bo tutaj taką...
Pyłówka.
No.
Bo to jest taka stara, to się wkładało filtr.
No.
Ktoś już przewidział kowida, że będzie na pewno tutaj działał z nami. Niesłychane naprawdę miejsce. No, super wrażenie to miejsce robi naprawdę.
Bardzo piękny.
Jest co zwiedzać, co pokazać.
A ten fortepian to perełka.
No, fortepiany to naprawdę piękna sprawa i te kości, wszystko jest co, co zwiedzać, co wam pokazać tutaj naprawdę w tym miejscu. No i super, e, super.
A to czemu tak zrobili? No to klucz. Myślałem, że klucze nie ma.
To trzeba jakoś zejść. O, widzę, że Kamil tutaj... Kamil, odkryłeś coś, widzę.
Co, Kamilu, chcesz grać? Mówisz?
Bo się spsuło.
Co, fortepian?
No.
Nie, on działa w niektórych, niektóre przyciski działają, niektóre nie działają po prostu, nie?
Ale szczerze, dałoby radę jeszcze odres- odrestaurować to miejsce. Na spokojnie.
Ktoś musiałby się tym obiektem zająć, ale to na pewno może jakiś właściciel tego miejsca jest, tylko widzicie, no tak stoi.
No trochę trzeba by było zrobić. Może za duże
Koszta.
Za duży nakład.
koszty naprawy.
Może, możliwe. Ale fajny, naprawdę super niesamowity obiekt. Jest co, jest co pokazywać.
No,
Uwaga, tutaj, tutaj można się przewrócić w tym miejscu jednym. To jest zamknięte. Sporo tu takich fajnych naprawdę jest y, obrazów, w ogóle no mebli, rzeczy, tak? Naprawdę niesamowicie to wygląda. I warto to no jakoś uwiecznić też, żeby takie miejsce nie cierpiało. O, ktoś idzie. No już mnie widzieli, i tak mnie widzieli. A to pewnie jacyś, jacyś ten, coś, coś odwiedzający, jak i my. Ta, widzieli mnie, bo się wychyliłem. To nic. Niech se idą. Trzeba do nich wyjść, żeby policję zadzwonili. Telef- telefon trzymają w ręku. No. A, jest zdjęcie robią, to może... Mają foto, a mają aparat, to może się też coś może chcą uwiecznić to.
hmm.
Ho, ho, ho. Ale to nie, to nie, to nie są chyba właściciele coś, bo...
Fałszywy alarm.
Tak, mieli, mieli ten, mieli aparat, więc...
Nie no, ktoś by przyszedł, jakby coś się, wiesz.
Tak, mnie widzieli, widzieli mnie. Ale to spoko. Tak więc, moi drodzy, dla was zakończyliśmy eksplorację tego opuszczonego dworku, który naprawdę jest no, niesamowity, bardzo nam się ten obiekt podobał. Pamiętajcie nasz kanał zasubskrybować, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie łapę w górę, jeśli ten wam się podoba, koniecznie piszcie komentarze, jeśli macie jakieś ciekawe lokalizacje, też do nas piszcie naszego Facebooka, Instagrama, linki poniżej opisie filmu. Tak więc widzimy się na następnej eksploracji. Siema!
Siemaneczko! No tak.